Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa Prime MMA jest ze mną Noras. Witam cię serdecznie.
Siemanko, cześć.
To jest pierwszy raz, kiedy rozmawiamy.
Tak, nie, kiedyś na live game'ie taki był wywiad, siedzieliśmy na krześle i ten wywiad w ogóle nie miał sensu, ale znaczy nie z twojej strony, tylko z naszej tam bardziej to wyglądało.
Myślę se.
No tak, gdzie Monika? Ty to zawsze wiesz, jesteś profesjonalna w każdym aspekcie.
W każdym malutkim paluszku, poczekaj, paznokieć mi się złamał, ale jest profesjonalny paznokieć.
Tak, pamiętam, jak prowadziłaś to tam, to kurde, to co oglądali na telewizorze też. Pamiętam, z Alanem siedzieliśmy, te zdjęcia twoje pokazywałem, nie wiem, czy ty pamiętasz. No, te takie dziwne zdjęcia. Znaczy dziwne, no. <laughs> Kurwa.
Jakie moje zdjęcia?
Nie wiem, no takie kurwa miałem kiedyś skądś ten i Alan był ciekawy, no to mu pokazałem. Wiesz, te takie kurde bardziej na golaska, no tak zwane, no co ja tam zrobię.
Alan był ciekawy.
No był ciekawy, a że ciekawość ten, no to mu pokazałem.
To się usmaży Alan.
No, tak, Kwieciński.
Kwieciński?
A, no wjebałem go na mukę teraz, o. A dobra, co tam szkodzi, dokładnie.
Kolejna walka się szykuje.
No nie wiem, tam może być.
O zdjęcia Laskowskiej.
Alan czy nie? O nie, to konflikt życia. Takiego konfliktu jeszcze w Freak Fightach nie było. Pokazał zdjęcia, później wpierdol dostał, no. No tak by było.
Będziesz walczyć z kolegą ze złomowiska?
Z Januszem, tak, zgadza się.
Powiedz mi, co sądzisz o swoim przeciwniku.
Co sądzę? No nie, no generalnie to pocieszny gość jest. Kurde, nie da się go nie lubić. Bo no mówię, tu się uśmiechnie, tu coś, no ale mamy tydzień do gali. No i muszę wzbudzić sobie jakąś niechęć do niego, no, żeby to jakoś wyglądało.
Jak ty go będziesz właśnie bić, skoro go lubisz? I jak chcesz wzbudzić tę niechęć?
Nie wiem, no we wtorek mamy panel jeszcze, trochę sobie pomyślę, coś popatrzę i znajdę to.
Żeby zniechęcić się do niego?
Tak, znajdę to.
Nie no, w oktagonie tak jak jest, już wejdziesz, to wiesz, że to już, to nie są...
Nie no, wyłącza się, no tak, w sumie jak w tamtej walce walczyłem, to było tak, że byli znajomi, no ale ta znajomość się skończyła w momencie wejścia do oktagonu, przekroczenia tego oktagonu.
Powiedz mi, jeżeli lubisz swojego przeciwnika, w takim razie czy jest tutaj osoba na tej gali z freak fighterów, z zawodowców, której nie lubisz?
Tak. Marcin Wrzosek.
Dlaczego?
No kurde, no sportowiec ten był, no dobra, może jeszcze raz powiem. Marcin Wrzosek, generalnie, sama jego osoba wkurza mnie. Nie da się go zrozumieć w wypowiedziach, coś się jąka. No pierdolne mu, może się zacznie odjąkiwać i będzie okej.
Full MMA. Chciałem ostatnio z nim pod kebaba wyjść, to nie chciał.
Chciałeś się lać z Wrzoskiem Marcinem pod kebabem?
No tak, ale nie chciał. Ja nie rozumiem go w ogóle.
Ale o co ta walka miała być? O kebaba, czy po prostu dlatego, że o niechęć, dlatego, że go nie lubisz? Za to, że się źle patrzy.
Tak, właśnie za to by było, że za to, że się patrzy, bo raz na mnie spojrzał tak dziwnie, mówię, kurwa, ewidentnie coś do mnie ma.
Myślisz, że cię nie lubi?
No myślę, że ma jakąś niechęć do grubych ludzi, a ja też nie lubię w sumie grubych ludzi i to by było to. No ja mam anoreksję czwartego stopnia ogólnie. Nie wiem, czy widać.
No, bardzo widać.
A czemu tak od razu... <clears throat> Co się stało?
Wiesz co, któryś wywiad już prowadzę i gardło jednak jest zużyte.
A, to dlatego, bo myślałem, że to coś chodziło o to, że mam anoreksję.
Nie, nie, anoreksja jest chorobą i nie ma tutaj się z czego w ogóle, trzeba o tym rozmawiać i korzystać z pomocy osoby, która zna się na tym, jak pomóc, wesprzeć i chodzić na terapię i wspierać się jak tylko można.
No.
Niedosyt jest niedobry w każdej dziedzinie życia, również w wadze, w biznesie i w miłości też. I nadmiar jest też niedobry. Nadmiar jest patologią, ale niedosyt...
Powiem ci, Monika, święte słowa. To ty jak coś powiesz, to jest to. Naprawdę, to nie tak, że ironicznie, ale no... Twój teraz tutaj to, co powiedziałeś, mocny przekaz.
Mocny przekaz o miłości dużego ciałka też nigdy za wiele, ale trzeba o nie dbać, bo w tym dużym ciałku jest serduszko i nasze wnętrze.
A, nie, no Monika, ale...
Za dużo, co za dużo też to niezdrowo, także gdzieś tam tą harmonię trzeba zachować w pewnym miejscu, wypośrodkować wszystko. Wróćmy do walk. Już walka jest tuż, tuż, powiedz jak emocje, co się działo w ogóle na panelu. Nie dymieci strasznie dużo. Dlaczego? I z tego względu, że lubisz właśnie swojego przeciwnika?
Ze względu nie mogę dymić, bo posadzili nas z Szachtą, z Soroko, z Hellboyem, który nie wiem, Hellboy to jest tragicznie.
Oni już wszystko robią za was.
No tak, ale ja nie chcę tak, żeby ktoś za mnie coś robił, bo no, w życiu tak nie może być, żeby ktoś coś robił, bo można się przyzwyczaić do tego, a później jest taki ząg i nie ma tego.
I nie chciałeś stać, coś zrobić, zaznaczyć swoje miejsce.
Nie no, wiadomo, jak... Nie no, wydaje mi się, że zaznaczyłem, bo tam mówię, poddymiłem do Wrzoska swoją nienawiścią do niego i udało się.
No, to jestem bardzo ciekawa, a gdzie Wrzosek? Nie widać go jeszcze.
Nie, mijałem go, to przeprosił mnie, ten ukłonił głowę, mówi, no przepraszam, przepraszam, już trochę inaczej, już myślę, że gacie pełne, tak to.
Wystraszył się.
Nie dziwię się, no bo ja mówię, jestem takim kotem, jeśli chodzi o to wszystko, sport walki, tak, no.
O walki. I jesteś też dwa razy większy od niego.
Nie no, ja jestem mniejszy, no mówię, anorektyk.
Nie, nie jest, ale wzrostem jesteś wyższy, dużo wyższy.
Monika, nie wiem. A, wzrostem, a myślałem, że ten, no tak, wzrost, tak.
Ja w takim razie, słuchajcie, życzę powodzenia. Widzimy się jeszcze na ważeniu zawodników.
Zgadza się, a jeszcze co do czego Mamon, kurwo jebana, która siedzi przed tym komputerem i nic nie robi ze sobą, rusz tą pizdę i wyłaź, bo kurwa widziałem ostatnio twoje te wymachy, no poćwicz i się rozpierdalam cię, ty się nie rozpierdalaj, wiesz gdzie. Pozdro, ale nie dla ciebie, zjebie. No to to.
Słyszałeś. A wy, jeżeli słyszeliście, dzwoneczki, subskrypcje, lajki, komentarze.
Słyszałeś. Suby, lajki, w komentarze, napiszcie w komentarzach, czy Monika tak naprawdę, a właśnie nic nie piszcie.
Dziękuję, dzięki na raz, dziękuję serdecznie. Dzięki. Dziękuję serdecznie za uwagę. Dziękujemy i do zobaczenia na gali w Ostrowie Wielkopolskim. <laughs>